Witajcie, moi drodzy widzowie. Jak wszyscy pewnie wiedzą, zaczął się rok szkolny. No i ja dzisiaj przychodzę do Was z zestawikiem niewielkim, ale z LEGO Star Wars, z elitarnymi gwardzistami. Cena katalogowa to coś w okolicach siedemdziesięciu złotych bez grosza. Ja kupiłem go oczywiście taniej w cenie, uwaga, uwaga, trzydzieści złotych bez grosza w Kauflandzie. Tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. No dobrze, zaczniemy sobie standardowo od minifigurek. No i na początek najmniej pewnie interesująca minifigurka w tym zestawie to po prostu szturmowiec najwyższego porządku. Sam Chiwek prezentuje się w ten sposób. Był on już w magazynie bądź gazetce z Amitu, gdzie otrzymaliśmy samą minifigurkę z takim karabinkiem. No i będzie on również w najnowszej gazetce z LEGO Star Wars, którą oczywiście dla Was recenzuję. Taki mamy wyraz twarzy, dość pospolity, jeżeli chodzi o Star Warsów. No i jeden stud, stud shooter, do którego dostajemy oczywiście amunicję w postaci dwóch takich czerwonych groszków. Tak więc przejdźmy sobie teraz do ciekawszych minifigów. Mamy jeszcze jakby dwa typy elitarnych gwardzistów. Pierwszy to właśnie ten, czyli chyba gorszy. Tak się mniej więcej prezentuje. Naprawdę te nadruki robią furorę. No może nie są zbyt szczegółowe, ale naprawdę wyglądają prześwietnie, tak samo jak ta zbroja. Jest to jakby jeden z dwóch zestawów, który możemy dostać elitarnych gwardzistów. Byli oni również w sali Snoke'a. No i sama postać tak się mniej więcej prezentuje. Jeżeli chodzi o główkę, to jest ona całkowicie czerwona i kask naprawdę prezentuje się zarąbiście. Z tyłu również mamy fajne nadruczki, no i taka niewielka broń. Coś w stylu Lego Ninjago. Tak więc przejdźmy sobie teraz do ciekawszych elitarnych gwardzistów. W drugim typie natomiast mamy dwóch gwardzistów i oni prezentują się dokładnie tak samo, tylko zakończenia broni są nieco inne. Torsik i nóżki dokładnie takie same jak w przypadku tamtej minifigurki. No i tutaj różnią się jedynie bronią oraz tym oto hełmem, który prezentuje się naprawdę epicko. Zobaczcie, jakby taki daszek. Naprawdę wygląda to świetnie i bardzo mi się to podoba. No jak tak, jak, tak jak już mówiłem, elitarni gwardziści różnią się jedynie końcówkami broni. Ten ma taką dłuższą od miecza z Nexo Knights, a ten drugi z serii dżungli Lego City.
W zestawie otrzymujemy również takiego oto droida, który jest dosyć śmieszną i dziwną konstrukcją. Jest to po prostu zapychacz do zestawu. Tutaj na taki niewielki karabinek, pistolecik, a w drugiej łapce trzyma miecz świetlny, którym oczywiście może poruszać do góry i w boki. Jest on zamocowany na transparentnym elemencie, a dokładnie to na dwóch. No i nie wiem czemu, ale w instrukcji było napisane, żeby właśnie tutaj przyczepić taki czerwony studzik. No nie wiem, po co to jest komu potrzebne, bo to wygląda teraz po prostu dziwnie, jakby lewitował nad jakimś czerwonym klockiem, ale myślę, że jest to po prostu do przyczepienia do tej podstawki. No i sam droid jest naprawdę ciekawie wykonany, no i może się podobać. Natomiast sama konstrukcja jest ok, ale na pewno nikt nie kupił tego zestawu dla właśnie niej, tylko dla minifigureczek. Tutaj mamy taką jakby salę ćwiczeń dla elitarnych gwardzistów. Tutaj posadzamy sobie jednego, tutaj oczywiście drugiego. No i oni mogą sobie teraz te bronie jakby skrzyżować i ze sobą w fajny sposób, moi drodzy, walczyć. No i tutaj jest jeszcze odczepiana jakby mini zbrojownia, do której możemy przyczepić sobie wszystkie bronie naszych elitarnych gwardzistów. I znajdziecie tutaj jakby takie nunchako zakończone strzałką. No i przyznam szczerze, wygląda naprawdę fajnie. Tutaj możemy sobie zaczepić jeszcze te trzy bronie gwardzistów. A po drugiej stronie jest miejsce dla droida, którego przed chwilą sobie omawialiśmy. Sama konstrukcja jest ok, ale tak jak już mówiłem na początku, niczym nas nie powala. Dzięki za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Jeżeli się Wam spodobał, dajcie łapeczkę w górę. Nie zapomnijcie również o zasubskrybowaniu mojego kanału oraz dodaniu dzwoneczka, który obok niego jest. Tak więc jeszcze raz Wam wielkie dzięki i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Cześć!